Cześć wszystkim. Właśnie kończę wyprawę, na której chcieliśmy znaleźć jakieś nowe miejsca na ustawienie fotopułapek. Zabrałem tutaj ze sobą 4 w te lasy. No jakoś udało się je ustawić. Najfajniejsze było czwarte miejsce, syn je znalazł. Już tam ustawiam kamerę. Przytwierdziłem ją do drzewa. No i żona nagle patrzy na drugą stronę rowu i zobaczcie, co znalazła. Przeszliśmy na drugą stronę rowu. Ustawiamy sobie kamerę w fajnym miejscu. No i żona tak patrzy, patrzy, a coś jest na drzewie. No i patrzcie. Tutaj zostawione skrobinki jakieś z warzyw. No i wisi kamera. Nagrałem tam parę słów do właściciela kamery. Może się odezwie. Kamerę oczywiście zostawiam. I idę poszukać innego miejsca. Z takiej odległości żona wypatrzyła kamerę. Zaraz wam zrobię zbliżenie. Tam wisi. Dobra. Zmieniamy miejsce. Idę powoli w stronę parkingu. Robi się już późno. Zobaczymy po tygodniu, co się tu nagrywa. Dobrze, chyba że nie brałem więcej kamer. Mógłby być lekki problem ze znalezieniem jakichś ciekawych miejsc. Jutro wypad solo na zrzuty łosia. Pochodzę, zobaczę. Może potem żona z synem do mnie dołączą. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.